No nie zacznę. Nie zacznę. No jeszcze się nie potrafię jak człowiek umalować, no. No maluję normalnie tuszem, a później jakaś kreska dziwna wychodzi. Jedna rzęsa taka, druga taka. A idź pani z tym tematem, dajcie spokój. Nie da się, nie da się i wyglądać, i fajnie mówić, i mieć jeszcze ciekawą osobowość. Po prostu się nie da, więc wybierzmy jedno. Ale obiecuję Wam, że widoki, które będziecie oglądać, będą piękniejsze ode mnie. Przecież nikt nie mówił, że to będzie poważny kanał. Dzień dobry, kochani. Pomysł na ten vlog urodził się w mojej głowie ponad 4 lata temu. Pamiętam, że wtedy miałam całą listę, całą rozpiskę w swoim małym kalendarzyku, jakie tematy omówię i kanał ten miał mieć charakter stricte parentingowy. Pomimo tego, że już 4 lata temu nagrałam pierwszy odcinek do tego kanału i był to wywiad z Julią Butrym-Południewską, założycielką szkoły Yoga Rytm w Warszawie, to nie został on wyemitowany i ruszam od dzisiaj. Od narodzin Marceliny zwiedziłyśmy kilka naprawdę pięknych miejsc na tym świecie i bardzo chciałabym się podzielić swoimi doświadczeniami i udzielić kilku wskazówek, jak podróżować z bobasem i jak wygląda podróżowanie z małym dzieckiem. Czy dziecko pomaga, czy utrudnia w podróży? Gdzie? Jak? I za ile można polecieć? Tylko że tak się składa, że pojawiły się przez ostatnie 4 lata inne zagadnienia, inne bardzo ważne sprawy w moim życiu, które chcę tu poruszać. Wcale nie próbuję Wam teraz powiedzieć, że takich tematów tutaj nie będzie. I raczej nie musicie się obawiać, że będzie tu polityka. A zawodowo? Mój świat. Idziecie za mną. Od 3 lat prowadzę butik, który zajmuje się sprzedażą stacjonarną i internetową. Obecnie tworzy się nasza pierwsza kolekcja. Pierwsze jej efekty będziecie mogły zobaczyć zimą. To chyba koniec tego miłego gadania. Zaczynamy. Ja nazywam się Magdalena Wójcik, a Ty jesteś w strefie Matki Rebeliantki. Chyba jeszcze ten moment, w którym powinnam powiedzieć: nie zapomnij o subskrypcji. <laughs> See you!